Sezon owocowy w pełni. Wyjątkowo ciepła pogoda wiosną i brak przymrozków spowodowały wysyp truskawek, malin, jeżyn i porzeczek latem.
Skomplikowała trochę aura, jak zwykle coś, susza i wysoka temperatura na początku wegetacji, także z zimy przeszliśmy prawie że od razu do lata, została pominięta jak gdyby wiosna. Owoce zaczęły szybko dojrzewać, zrobił się szybko wysyp, a z tym się wzięło to, że niektóre szybko drobniały te owoce. No i był później problem ze zbiorem, jak naraz trzeba było ileś tam hektarów zebrać, także tu były takie pewne komplikacje.
Wszystkie owoce trafiły do sprzedaży detalicznej, ale zbiory maszynowe do hurtu, np. porzeczek czy aronii, szybko przerwano.
Ilość w tym roku jest znacznie mniejsza i pomimo to nasze przetwórnie nie chcą naszego produktu. Cały czas twierdzą, że jest nadprodukcja, a moim zdaniem to jest bzdura.
Przede wszystkim dramatycznie niska cena i bardzo słaba opłacalność, brak rąk do pracy za tak niskie pieniądze, a nie dziwię się, bo ci producenci nie są w stanie więcej płacić za zbiór, skoro otrzymają tak niskie ceny za owoce.
Przetwórnie razem z pogodą wszyscy nas chcą zgnębić, zgnoić, tak brzydko mówiąc. No i nie zarobimy.
Dariusz Kiesiński zebrał tylko 200 kg porzeczek ze spodziewanych ponad 30 ton, które sprzedał w detalu. Reszty nie opłacało się zbierać, bo hurtownicy płacili tylko 40 groszy za kilogram owoców.
Niecałe 3 hektary zebrałem, a ogólnie mam 11, niecałe 11 hektarów porzeczki, także można sobie wyliczyć, ile zostało na krzakach. Szacuję ilościowo plon, czyli gdzieś 30-40 ton myślę, że zostało na krzakach. Właściwie pod krzakami, teraz jako nawóz.
Rolnicy mają pretensje do przetwórców, że nie dbają o krajowych producentów owoców.
Obecna sytuacja, jeżeli chodzi o skup owoców miękkich przy tak drastycznie niskich cenach, grozi tym, że plantatorzy przestaną produkować, zlikwidują swoje uprawy, a potem się okaże, że trzeba będzie wszystkie takie owoce sprowadzać z zagranicy, znacznie droższe dla konsumenta.
Nie poddajemy się, mimo że no niestety nie ma tych pieniążków. Może z innych upraw coś tam wpadnie na konto, ale my się nie poddajemy. Będziemy dalej uprawiać tą porzeczkę. Są nieliczni, którzy likwidują, ja na razie nie likwiduję i pójdę akurat na przekór naszym przetwórniom. Dalej będę uprawiał.
Na targowiskach i w sklepach ceny są takie jak w poprzednich latach. Owoców nie ma dużo, bo tylko część trafiła do sprzedaży.